Siemanko, witam w pierwszym odcinku z serii Minecraft Mody. Tak, w dzisiejszym pierwszym odcinku zaprezentuję Wam moda Too Many Items. Mod na pewno każdemu znany. Ten mod dodaje nam po kliknięciu klawisza E Inventory wyskakuje nam takie jakby okienko, gdzie znajdują się wszystkie itemy. No to zaprezentuję Wam na przykład cobblestone i tutaj, o, coś mi tu bije. Nie, nie bije, to zabiję tylko tego slime'a. No i tutaj możemy stawiać te itemki, tak jak i je rozwalać. Możemy także zrobić, byśmy mieli nieskończoną ilość tego danego surowca czy danej rzeczy, klikając lewy shift i prawy przycisk myszy na daną rzecz. I tu kładziemy i jak pewnie zauważyliście, nie kończy się. Tak samo to też działa na no na co? Na kilofy i inne narzędzia. Tam już jest wioska NPC. No tak. Linki do modloadera oraz do samego modu będą dane w opisie. Jak zainstalować moda, napiszę w opisie. Także taka krótka modyfikacja. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie. Cześć!